Jest szansa na to, że w Kamieńsku powstanie ośrodek kultury z prawdziwego zdarzenia. Są już pieniądze na przygotowanie projektu zagospodarowania budynku po domu handlowym.
W centrum Kamieńska. Jest to były dom handlowy, który tutaj jest od lat siedemdziesiątych. W tej chwili czasy tak się zmieniły, że te pla-, takie placówki handlowe już, y, raczej nie mają racji bytu. Budynek jest solidny. E, Gminna spółdzielnia, e, która była właścicielem, wystąpiła do gminy Kamieńsk z zapytaniem, czy nie widzielibyśmy takiej potrzeby, żeby nabyć do mienia gminnego tego budynku. Po wnikliwej analizie, obejrzeniu tego budynku, zarówno od strony technicznej, jak i od, od strony funkcjonalnej, doszliśmy do wniosku, że ten budynek warto byłoby nabyć do zasobów gminnych. Kupiliśmy go za półtora miliona złotych. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o sam budynek, który jest solidny, który ma dużą kubaturę, który ma miejsce na parkingi, bo też jest, też jest bardzo istotne dzisiaj i ważne przy, w centrum, tutaj w centrum Kamieńska. Uważam, że to są dobrze zainwestowane pieniądze.
Możliwość wypowiedzenia się na temat ośrodka kultury będą mieć również mieszkańcy Kamieńska.
Będziemy to konsultować z mieszkańcami, jak oni to widzą, co, jakie widzieliby potrzeby właśnie w zakresie działalności kultury w Kamieńsku. I później powstałby projekt. Również chcielibyśmy, żeby pozyskać środki na przebudowę, doposażenie, wyposażenie tego obiektu, zagospodarowanie terenu wokół tego obiektu, bo w tej chwili jest zaniedbany ten teren, żeby takie piękne centrum, taka perełka w środku Kamieńska powstała. Jest propozycja o tutaj ewentualnie umieszczeniu orkiestry dętej, która jest w Kamieńsku, o małej salce takiej kinowej, o jakiejś kawiarence, która by łączyła no, funkcje zarówno takie typowe jak, jak kawiarenka, ale również działalności kulturalnej. Myślę, że jakieś miejsca dla różnego rodzaju organizacji, które działają. Także tych pomysłów na razie jest pewien, pewna grupa.
Skąd decyzja o powstaniu ośrodka kultury?
Chcielibyśmy w Kamieńsku, żeby powstał z prawdziwego zdarzenia Dom Kultury. W tej chwili takiej placówki nie mamy i jest nam to bardzo potrzebne. Mamy sporo różnych stowarzyszeń, które działają dosyć prężnie. Jak możemy, to je gdzieś tam upychamy w Domu Ludowym, w internacie. Natomiast no, nie ma takiej placówki, gdzie by można było to, te wszystkie działania kulturalne razem prowadzić, ewentualnie mieć pomysły na nowe działalności.
Kiedy można spodziewać się projektu przebudowy i ewentualnie kiedy mógłby ruszyć remont obiektu?
Jeżeli chodzi o projekt, no to, to jest to kwestia, myślę, że do roku czasu, dlatego że chcemy już mieć projekt z wszystkimi y, pozwoleniami, tak że można byłoby realizować y, już gotowy projekt. Y, Natomiast jeżeli chodzi o, o środki, to liczymy tutaj na pozyskanie środków z Różnego rodzaju funduszy zewnętrznych, z funduszy rewitalizacji, bo takie fundusze będą przeznaczane na miasteczka takie jak Kamieńsk. W tej chwili jesteśmy na, w, w okresie opracowania planu rewitalizacji dla Kamieńska, czyli to by nam się bardzo fajnie tutaj zgrało razem i myślę, że środkami zewnętrznymi byśmy się poważnie w, wsparli w przebudowie i w wyposażeniu tego obiektu.